Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie znaki z żywiołu ognia, bo będzie to czytanie energii ogólnych na pełnię. Pełnię, która będzie miała miejsce trzydziestego pierwszego października. Moi drodzy, na dole w opisie filmu jest link do filmiku, który nagrałam z zaproszeniem oczywiście na rytuał tej pełni. Pamiętajcie, że jest to druga pełnia w tym miesiącu i dodatkowo w dniu <clears throat> Samhain, także mocne energie będą panować w czasie tej pełni. Także zapoznajcie się z tym filmikiem. Na kanale są już filmy na pełnię dla znaków zodiaku z żywiołu powietrza, wody, ziemi. I teraz y, nagrywam film y, dla Was, dla znaków zodiaku żywiołu ognia. <clears throat> Moi drogi, ponieważ jest to pełnia w znaku byka, więc kolejność będzie taka, że najpierw zobaczymy energię dla zodiakalnych lwów, potem strzelce i barany. <clears throat> Ok, no to możemy zaczynać. Karty mam już potasowane, oczyszczone. Ok, lwy. <clears throat> Jakie energie będą dla Was w okresie pełni i około pełni? <clears throat> Lew. Pustelnik. Będziecie mieli chęć odizolowania się od wszystkiego i od wszystkich, żeby <clears throat> przemyśleć pewne rzeczy, przeanalizować pewne rzeczy, wyciszyć się i zastanowić się, którą ścieżką podążać. Gdzie jest to światło? Gdzie to światło Was zaprowadzi w czasie tej pełni? Gdzie to światło, moi drodzy, właśnie pełnię Was zaprowadzi. Także wyciszcie się, drogie lwy. No zobaczymy dalej, czy podejmować jakieś działania, czy nie, czy właśnie w zaciszu swojej enklawy przeanalizować pewne rzeczy. Ok? Zobaczymy dalej. Dlaczego ma, będziecie mieć taką energię właśnie ciszy, spokoju i zastanawiania się? Paź buław. Dlatego, że być może <clears throat> macie pomysł na to, jak ruszyć dalej, co robić dalej ze swoimi emocjami, ze swoimi działaniami.
Ale żeby to zrealizować, bo paź buław to jest pomysł, tak? Mam jakąś koncepcję, mam jakiś e, model działania w stosunku do swojej osoby. I zanim wy to wprowadzicie w swoje życie, w swoje, hmm, w swoje działania, to będziecie potrzebować właśnie przemyślenia, czy to, co ja mam zaplanowane, to, co ja mam w głowie, ten pomysł, który się rodzi, on już jest, czy on jest, będzie właściwy. Stąd ta potrzeba ciszy, bo yy, w, yy, słuchajcie, wy macie taką chęć właśnie już realizacji czegoś. Już coś robię, mam jakiś pomysł, ale wy nie chcecie jeszcze, jeszcze chcecie przeanalizować pewne rzeczy. Wy czujecie już, że trzeba działać, <clears throat> że trzeba zmieniać nowy pomysł, ale nowe energie, nowe uczucia też oczywiście. Ale do tego potrzeba będzie Wam wyciszenia i oświetlenia sobie drogi do, yy, powiedziałabym, przemyślenia co do tego, co będziecie chcieli wprowadzać w swoje działania. <laughs> Paź, <clears throat> paź monet. <clears throat> Dużo nowych energii, dużych, ta, dużo takich świeżych, dziecięcych, powiedziałabym, energii, moi drodzy. Ale yy, słuchajcie, nie zwalniajcie zbyt mocno. <clears throat> Ym, owszem, trzeba się wyciszyć, trzeba się odizolować, ale słuchajcie, niezbyt długo. Żeby to nie przerodziło się w coś takiego, że zamykacie się w sobie, może przed obawą co do tych, co do tego pomysłu i zbyt długo jesteście w tej pozycji izolacji, tak? Bo tego pazia monet ja czytam w negatywie w tym momencie, tak? On przynosi pewne też wiadomości, też energie ziemskie, tak? Ale on działa wolno, tak? Paź też, moi drodzy, monet to jest nauka, to jest chęć, to jest chęć e, powiedziałabym, niepewności i nierozsądnego działania, tak? Także <clears throat> nie podejmujcie żadnych działań nierozsądnych, ok? Zastanówcie się nad tym, żeby to, co wy, bo tu jest dużo nowości, tak? Ale musicie działać rozsądnie, bo jeszcze raz powtórzę, paź monet w negatywie, bo ta karta teraz jest czytana w negatywie, to jest właśnie nierozsądne działanie, niepewne działanie, ok? Takie y, nieskonkretyzowane. Pomysły na działanie są, tylko trzeba teraz przeanalizować to wszystko, e, co jest dobre, a co jest złe, bo jest dużo nowych, nowych rzeczy. Tylko żeby też nie opóźniać, nie za długo, żeby ta okazja nie przeleciała y, Wam, y, po prostu nie ulotniła się gdzieś w międzyczasie, tak? Odpoczynek. <clears throat> Musicie odpocząć od właśnie od myśli. Mam wrażenie, że wa, was, wasz, was, drogie lwy, będą się kłębić jakieś nowe myśli, jakieś nowe pomysły, jakieś nowe uczucia, jakieś nowe emocje i wy będziecie chcieli po prostu od tego odpocząć. Tak jakby za dużo było tego nowego, mam wrażenie, w tym momencie. Odpocząć, odizolować się, pomedytować, yy, zostać ze swoimi myślami, odpocząć. Bo czwórka mieczy mówi o odpoczynku, o regeneracji, o wyzdrowieniu w jakimkolwiek znaczeniu. Emocjonalnym wyzdrowieniu swoich myśli, swoich, um, swoich emocji, ale przede wszystkim wyciszeniu swoich myśli, bo to są miecze. Mhm. Poczekajcie, zobaczymy dalej. Mhm. Okej. Piątka tutaj kielichów nam się pokazała, moi drodzy. <clears throat> I teraz tak.
Wy możecie zauważyć w czasie tej pełni zdecydowanie, co sprawia, że Wy czujecie się emocjonalnie, uczuciowo źle. Ta izolacja, to przemyślenie tego wszystkiego, to ten odpoczynek, tak, od pewnych rzeczy spowoduje, że Wy zauważycie, jakie negatywne emocje Wami targają i nie pozwalają Wam ruszyć do przodu. Takie mam wrażenie, widząc te wszystkie karty. To będzie pełnia dla Was yy, na to, żeby wyciszyć się, dlatego, żeby zauważyć, co Wam nie służy, co powoduje ten przysłowiowy ból głowy, tak? Dlaczego ja jestem zmęczony, zmęczona emocjonalnie, wyczerpana? Co się dzieje? Dlaczego tak się dzieje? Zbyt dużo nowych rzeczy, tak jakbyście tego nie mogli w tym momencie podjąć jakiejś decyzji odnośnie jakiejś sytuacji, nowej sytuacji. Tylko teraz tak, nie przedłużajcie pewnych rzeczy, nie opóźniajcie pewnych rzeczy. Pełnia to jest krótki czas, bo to jest dzień pełni i dwa dni przed i po, tak? Także tylko ten czas sobie zostawcie na analizę pewnych rzeczy, na, na analizę swoich myśli i wtedy wyłoni Wam się taka koncepcja, co mi przeszkadza w emocjach. Tylko też mówię niezbyt długo, bo tutaj trzeba będzie jednak wyjść do ludzi. I y, ta karta w połączeniu z tą y, mówi nam o tym, żebyśmy też zauważyli, żebyście, drogie lwy, zauważyły to, y, te kielichy pełne, tak? Czyli te dobre emocje w sobie. Czas analizy, czas przemyślenia, czas odpoczynku i czas, <clears throat> w którym wyłoni się, wyłonią się Wasze emocje. Będziecie wiedzieć, co nie pozwala Wam ruszyć do przodu. Ok, zobaczymy jeszcze jaka rada z Tarota Nocy, drogie lwy, na okres pełni. Pełnia, okres pełni. Sprawiedliwość. Już przeczytamy, jaka jest rada dla Was. Sprawiedliwość, czyli mam wrażenie, że się wszystko zrównoważy. <clears throat> O, gdzie ja to mam? Jest, proszę. Sprawiedliwość. Zwycięstwo równości. Za pomocą wagi wydaje osąd. Za pomocą miecza wykonuje wyrok. Działaj zgodnie z prawdą i bądź sprawiedliwy. Bądź odpowiedzialny za swoje czyny. Sprawiedliwość zwycięży. Nie wiem, dlaczego mi się to nie fokusuje. Sprawiedliwe działanie, czyli tu w efekcie będzie równowaga. Wy zauważycie, dlaczego macie złe emocje i jednocześnie zrównoważycie to z pozytywnymi emocjami. Ok? Czyli wyciszcie się, ale tylko to jest na okres pełni, żeby nie przedłużać pewne rzeczy. Dlatego, że trzeba działać. Po tej pełni mam wrażenie, drogie lwy, trzeba będzie działać. Ok, strzelce. Strzelce, okres pełni. trzydziesty pierwszy październik. Jakie energie dla strzelców? Hmm? Siła. Siła, oswojenie, moc. Poczujecie w czasie tej pełni moc i do, do działania, moc do ujarzmiania swoich emocji. Tak? Ale zobaczymy, dlaczego ta siła w Was się pojawi. Dlatego, że król, e, słuchajcie, monet. Może pojawić się e, mężczyzna w Waszym otoczeniu, który da Wam takie poczucie stabilizacji, poczucie uziemienia, właśnie poczucie siły do tego, żeby działać to po pierwsze, ale po drugie, żeby się mocno uziemić, tak? Żeby mocno skupić się na materii. Król monet to jest osoba odpowiedzialna, tak? To jest osoba, która potrafi zarządzać swoimi zasobami, zasobami materialnymi. I może być osoba, ale to też może być wasza energia, tak? Bardzo silne widzę tutaj e, przekazy, bardzo silne emocje na tą pełnię, drogie strzelce. No i jeszcze do tego, mm, proszę. E, moi drodzy, znowu żywioł ziemi. Nie zapominajcie o swojej mądrości, tak? Bo to jest wiedza, to jest wiara, tak? To jest pewnego rodzaju też oryginalność, odkrywczość.
A są pewne normy, tak, społeczne, które nie powinno się łamać, tak? Dlatego w czasie tej pełni uważajcie też na to, w co wierzycie, co jest, co praktykujecie, co jest waszymi zasadami moralnymi, którymi się kierujecie w życiu i nie pozwólcie sobie w tym wszystkim łamać jakichkolwiek zasad, które macie, które wykorzystujecie w swoim życiu, które macie wewnątrz, wewnątrz siebie. Ok? Drogie strzelce, także siła, uziemienie, dużo, dużo takiej ziemskiej energii. No nie bez kozery, ponieważ pełnia jest też w znaku ziemskim. No i sprawiedliwość, moi drodzy. Eee, będziecie działać bardzo mądrze, eee, będziecie wiedzieć, co odciąć, a co zostawić. Eee, ta siła Wam w tym pomoże. Widzę tutaj, drogie strzelce, taką, po pierwsze mądrość, zasady moralne, tak, które uważajcie, żeby ich po prostu nie, nie zapomnieć o nich w czasie tej, w czasie tej pełni, tak? Dużo ziemi, dużo siły, tak? I sprawiedliwość w działaniu. Pozwolicie sobie na to, żeby za pomocą tego, w co wierzycie, jakie macie zasady, sprawiedliwie osądzić e, swoje działania, swoją siłę, w jakim kierunku podążam, tak? Będziecie poszukiwać dróg, które zrównoważą was, wasze emocje. To jest też karta, moi drodzy, odpowiedzialności, odpowiedzialnych decyzji, tak? E, równowagi i wypośrodkowania tego, co robimy. No, drogie strzelce, silne emocje, silne i jeszcze do tego pamiętajcie o tych zasadach moralnych, którymi się kierujecie i myślę, że one Wam pomogą właśnie w odzyskaniu równowagi i podejmowaniu decyzji takich, które właśnie zrównoważą Wasze życie.
Znowu pustelnik. Co wy się tak wszyscy e, izolujecie od tego wszystkiego? <clears throat> Posiadanie. Tak? E, to, co postanowicie w czasie tej pełni, to nie pod-, pozwolicie sobie już odebrać. Jeżeli podejmiecie, podejmujecie, podejmiecie jakąś decyzję, to jest dla Was, drogie strzelce, pełnia podejmowania decyzji. I wykorzystajcie tą energię, ponieważ macie siłę do tego, żeby podjąć jakąś decyzję. I jeżeli to się stanie, tak? Jeżeli będziecie kierować się swoimi zasadami moralnymi, swoimi, tak? A mocno będziecie stać na ziemi, a będziecie, bo tego, to karty wskazują, to macie siłę do tego, żeby podjąć jakąś decyzję w czasie tej pełni. I jeżeli to zrobicie, to już tego Wam nikt nie odbierze, bo to już będzie droga, którą Wy wybierzecie w swoim życiu, sprawiedliwie równowa- i równoważnie. I to już zostanie. Nikt ani nic Wam tego nie odbierze. Także wykorzystajcie tą pełnię, drogie strzelce, na to, żeby podjąć wa- bardzo ważną decyzję w Waszym życiu, bo Wy macie siłę w tym momencie. To jest ten moment dla Was podjęcia decyzji. E, jeszcze, moi drodzy, rada, przetasuję karty od Tarota Nocy, drogie strzelce, na pełnię. Sąd. To jest karta brama. Okay? Będziecie przechodzić e, bardzo silnie, bardzo mocno do y, właśnie tego przysłowiowego innego świata. Macie do tego siłę. I nikt Wam tego nie odbierze, bo popatrzcie, ta droga też jest oświetlona. Tu jest jakaś, jakieś światło, do którego a, Wy podążacie, podejmując tą decyzję. I to będą bardzo odpowiedzialne, mam wrażenie, decyzje, pod, pod, które będą podjęte za pomocą tego, w co wierzycie, bardzo mocną taką siłą, tak? Siłą, mądrością i równowagą. Moi drodzy, przeczytam Wam tą radę na Tarota Nocy. Już tutaj patrzymy. <clears throat> Sąd ostateczny. Aż do nowego świata. Wkraczasz w nową epokę. Twoje doświadczenie cię umacnia i pozwala ci dziś iść przed siebie bez strachu. Pozbądź się, pozbądź się ciężarów z przeszłości i pewnie wstąp do nowego świata, jakim jest Twoja przyszłość.
Piękne czytanie, drogie strzelce, bardzo mocne. Czas decyzji dla Was. Wszystkiego dobrego. I barany. Jakie będą energie ogólne dla, dla zodiakalnych baranów w czasie tej pełni? Mhm. Królowa buław. No, kochani, będziecie świecić, błyszczeć yy, i wszystko jest yy, wasze w czasie tej pełni. Będziecie czuć się właśnie jak ta królowa buław, która może wszystko, która wie i zna swoje zasoby, która potrafi działać pewnie, z uśmiechem na twarz. Dlaczego? No, barany, barany. Tak, dlatego, że kończy się coś. Dziesiątka mieczy to jest koniec. Yy, zakończacie coś definitywnie w czasie tej pełni i to Wam daje poczucie pewności siebie i działania pewnego. Jest zakończenie. Coś się kończy, coś się kończy i Wy to już wiecie. I już tu nie ma odwrotu. Poczujecie siłę, moc do działania, ogień do działania, zdolność, pewność siebie i dużo optymizmu w tym wszystkim. E, powiem szczerze, że dziesiątka mieczy nie jest złą kartą, bo to jest, e, jeżeli Wy to Wam daje, to zakończenie, to co się kończy, daje Wam taką pewność siebie, to myślę, że ta dziesiątka mieczy całkowicie można ją w pozytywie rozwiązać. Znowu paź mieczy. Uważajcie, moi drodzy, na informacje, które do Was dochodzą. Tak? Weryfikujcie pewne rzeczy. Nie słuchajcie plotek. Bądźcie pewni siebie. Wy wiecie, kim jesteście. Wy w, te, w czasie tej pełni poczujecie wartość i bardzo wysokie poczucie własnej wartości. Ale żeby Wam nikt tego nie zaburzył. Także nie słuchajcie pewnych e, informacji, e, może też pochodzących od Was, tak? Tak z wewnątrz Was, które zaburzą tą pewność siebie.
Koło. Odwrócenie, yy, no co koło może powiedzieć, moi drodzy. Wasza sytuacja w czasie tej pełni zmieni się o sto osiemdziesiąt stopni. I to widać, bo jest zakończenie definitywnie i jest zupełnie coś nowego. I to się dzieje, mam wrażenie, nie bez waszej wiedzy i mocy. To się dzieje za sprawą was, waszej sprawczości. To nie jest tak, że wszechświat, tak, kręci tym kołem. Nie, wy kręcicie tym kołem. Wy macie władzę nad kołem losu. Wy zmieniacie swój los w czasie tej pełni. Ok? Bo wy jesteście królową buław. I teraz tak, odcinacie pewne rzeczy definitywnie. One się już same odcięły, ale wy jeszcze takie wstawiacie kropkę nad i, powiedziałabym. I co to spowoduje w czasie tej pełni? Że wy wreszcie odzyskacie spokój, tak? Przespane noce, skończą się lęki, skończą się obawy. Być może coś się ciągnęło zbyt długo, tak? I wy y, wręcz y, nie mogliście sobie poradzić ze swoimi emocjami, drogie, y, drogie barany, tak? Y, mieliście lęki, obawy, nie mogliście skupić się na czymś. I teraz to się kończy. Też los powoduje, że pewne rzeczy się kończą, ale wy bierzecie sprawy w swoje ręce również. Swoje życiowe sprawy bierzecie w swoje ręce, pewnie. I jeszcze do tego wszystkiego wystawiacie kropkę nad i i odcinacie pewne rzeczy. I kończą się lęki i obawy. Spokojnie możecie zacząć od nowa swoje, swoje, doś-, swoje doświadczenia życiowe, tak? To będzie coś nowego dla Was w czasie tej pełni. Tylko nie dajcie się tutaj temu paziowi mieczy. Niedojrzałości się nie dajcie. Tak? Tu muszą być dojrzałe pewne decyzje, bo to są mocne karty. Zobaczymy jeszcze, co Tarot Nocy ma Wam do powiedzenia na temat tej pełni. Jaka to jest rada dla Was.
Ósemka yy, kielichów. Nie od... Wy się nie odwracajcie. Tak? Wy idziecie już. Idziecie w stronę tej pełni księżyca. Yy, ja może nie będę tutaj się wywodzić, bo chciałam Wam przeczytać Tarot Nocy, co ma do powiedzenia na temat ósemki <clears throat> kielichów. Pozostawić wszystko za sobą. Księżyc mnie wzywa, muszę odejść. Porzucam życie, które nie przynosi mi już satysfakcji i rozpoczynam nową podróż. Czy pójdziesz ze mną? Nowe. Odcinanie od starego, koło losu się odwraca. Tak? Kończy się coś, wy teraz jesteście pewni siebie. Mam wrażenie, że tak jakbyście się y, wzmocnili bardzo mocno w czasie tej pełni. Swoje emocje, swoje działania, swoje myśli, odcinanie. I kończą się lęki i obawy. Tylko nie zawracajcie z tej, z tej drogi. Już się nie odwracajcie. Idźcie w stronę tego księżyca, który tu widać. Życzę wszystkim y, pozytywnych energii w czasie tej pełni. Dużo jest, moi drodzy, energii właśnie odradzania się, zamykania pewnych rzeczy, odcinania pewnych rzeczy i to jest u wszystkich, zauważyłam. Także wykorzystajmy wszyscy, wszyscy tą pełnię na to, żeby właśnie odrodzić się, jak ten feniks z popiołów, tak? I iść w nową stronę. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam Was bardzo serdecznie.